Pszczoła to wbrew pozorom skomplikowane stworzonko, a główkę ma nie od parady. O tym, co wiedzą pszczoły, opowiadał nam pszczelarz Piotr Bader. Pszczelarstwem zajmuje się od sześciu lat. Tajemnice pszczół poznał więc dogłębnie, wszak pszczelarstwo to jego autentyczna pasja.
No to w ten sposób dokonujemy, można powiedzieć, cotygodniowego, jakiegoś okresowego przeglądu ula. Sprawdzamy ilość nakropu w miodni i robimy przegląd gniazda. Patrzymy, ile jest czerwiu, czy jest matka, jaki jest czerw, czy nie jest rozstrzelony.
Zamiłowanie pana Piotra do przyrody zaczęło się w dzieciństwie od hodowli rybek akwariowych. Teraz to opieka nad dwudziestoma pięcioma ulami, czyli tysiącami tych pracowitych owadów.
Pszczoła składa się, <laughs> tak każdy można powiedzieć, zwierzę, owad, z głowy, z głowy, tułowiu, obnóży, skrzydeł cztery pary, odnóży trzy pary.
Hodowcy od lat dokonują tak zwanej selekcji pozytywnej. Eliminują rodziny agresywne, pozostawiając do hodowli pszczoły silne. Uznaje się, że rasy pszczół idą w setki. Za najlepsze do hodowli uchodzą w naszych warunkach trzy rasy: środkowoeuropejska, kaukaska i kraińska. Pszczoła środkowoeuropejska nie ma wielkiej skłonności do rojenia, ale gdy już rojenie się rozpocznie, ginie w rodzinie, jak mawiają pszczelarze, nastrój roboczy. Pszczoła kaukaska zaś ma skłonność do rabunku, czyli napaści na sąsiadujące ule.
Ja osobiście mam rasę syntetyczną pszczół. Zaczynałem, tak, jest to rasa hodowlana, którą y, ktoś kiedyś wymyślił, brat Albert y, w Anglii, jest to rasa Buckfast i są różne linie tej rasy. Ja hoduję Buckfast, zaczynałem od rasy kraińskiej, która można powiedzieć króluje w Polsce. Jest jedną z najbardziej uprawianych, y, hodowanych ras, ale ma ona swoje wady, jeśli chodzi o pasiekę wędrowną. Ja przeszedłem na rasę Buckfast, mimo że tak skromnie, króciutko pszczelarze, ale jakieś tam doświadczenie mam od kolegów, którzy też się tym zajmują i przeszedłem na, na tą rasę syntetyczną i testuję i na razie jestem bardzo zadowolony.
Gdy pszczoła wywiadowca odnajdzie pożytek, powraca do ula i informuje o znalezionych pożytkach. Wykonuje wtedy tak zwany taniec. Jeśli pożytek rośnie do stu metrów od ula, pszczoła wykonuje taniec okrężny. Jeśli dalej, zatacza koła, tworząc ósemkę z centralną linią prostą. Wtedy pszczoły lecą z ula do pożytku niczym po linijce. Ul, pożytek, pożytek, ul. I tak kilkadziesiąt razy dziennie.
Siadę na kwiatek w, i poprzez aparat gębowy, przez języczek wciągam nektar do wola miodowego, do obnóży pyłkowych, także pyłek z danego kwiatu i zanosi go do ula, gdzie potem młode pszczoły, oczywiście w zależności od wieku, przerabiają ten nektar na miód i magazynują w komórkach.
Pan Piotr ma pasiekę wędrowną, to znaczy w odpowiednich porach roku wywozi pszczoły do miejsc, w których rośliny kwitną najintensywniej. Pan Piotr uważa, że wbrew pozorom Śląsk to największa baza pożytków w Polsce. Pan Piotr wywozi swe pszczoły w okolice Gliwic.
Jedna pszczoła, która zbiera nektar w terenie, przynosi go do ula i przekazuje go innym pszczołom młodym. I one między sobą przekazują sobie ten nektar, wzbogacając go własnymi enzymami, śliną i ostatnia pszczoła magazynuje go w komórce.
Po czym zostaje odparowany ten nektar z nadmiaru wody, zasklepiony woskiem i tak powstaje miód.
W słoiku miodu znajdują się, jak wszyscy wiedzą, same dobroci, związki, które pozytywnie wpływają na człowieka, hamują starzenie organizmu i przyspieszają zdrowienie. Kto wie, że w miodzie znajduje się też stężona woda utleniona, którą pszczoły wytwarzają w trakcie trawienia. Istotne jest też to, że w miodzie żadnych toksyn ze środowiska się nie odnajdzie.
Pszczoła widzi kwiat zabrudzony lub y, skażony jakąś y, substancją, metalami ciężkimi, kadmem lub tam ołowiem, które często pojawiają się właśnie w pasiekach miejskich. Pszczoła nawet nie siada na taki kwiat. A jeśli by nawet siada, bo też podobno się kiedyś tak zdarzyło, ktoś to kiedyś udowodnił, że taka pszczoła nawet nie doleci do ula.
Któż by pomyślał, że wyprawa do pasieki może być tak pouczająca. Jedno jest pewne, rozwścieczona pszczoła bzyczy groźniej niż ta radośnie fruwająca po okolicy, o czym informujemy po osobistych doznaniach.